Sprawa pana Marcina Romanowskiego ma wiele aspektów i to trzeba je omówić. Otóż przede wszystkim patrzymy na fakty. Pan Romanowski jako minister rządu przelewał państwowe pieniądze, czyli nasze pieniądze, na różne, niekoniecznie nasze cele. Na cele organizacji kościelnych. Sam jest numerariuszem Opus Dei. To jest bardzo istotna, istotna tutaj sprawa, ponieważ, ponieważ Opus Dei to jest taka kościelna masoneria, powiedzmy, powiedzmy, i to jest organizacja, która, która obowiązuje pewne surowe, surowe przepisy, pewne obyczaje i no, pewne rzeczy nie powinno w takiej organizacji dochodzić. No ale wszystko diabli biorą, już liberałowie nie są liberałami, anarchiści nie są anarchistami, chadecy nie są chadekami, no to również widać i masonerię biorą diabli, Opus Dei biorą diabli, no wszystko schodzi na psy. Cała cywilizacja schodzi na psy, ale do rzeczy. Otóż, otóż pan Romanowski te pieniądze tutaj przelewał. To jest oczywiste przestępstwo. Jest wszystko jedno, na co on je używał. Jeżeli ja ukradnę sto złotych, to jest wszystko jedno, czy ja je kradnę po to, żeby przepić, czy po to, żeby dać biednym dzieciom. Z punktu widzenia prawa jest to kradzież. Oczywiście moralna ocena się tutaj zmienia, ale prawna ocena jest taka sama. I oczywiście pan Romanowski powinien zawrzeć bliższą znajomość z organami sprawiedliwości. I teraz zaczyna się komedia, ponieważ pan Romanowski zostaje zatrzymany, oświadcza, że on się w każdej chwili stawi na wezwanie prokuratury, zostaje wypuszczony. Już się kiedyś wypuszczało na słowo, prawda? Zostaje wypuszczony, po czym znika. I nie stawia się na <clears throat> wezwania. Otóż jest to jednoznacznie negatywne, bo niezależnie od tego, jak oceniamy jego czynności, które są kradzieżą, ja się tu zgadzam, ale niezależnie od tego, jeżeli człowiek nie dotrzymuje słowa, to w tym momencie on naraża nie tylko siebie, nie tylko swój honor, ale organizacji. Bo ludzie dlatego uwierzyli panu Romanowskiemu, że się stawi, że on jest numerariuszem Opus Dei, czyli osobą, która powinna być nieposzlakowana moralnie. I on sobie znika, jak jakiś chłystyk, jakiś pentak, prawda? To wiceminister sprawiedliwości, który się ukrywa przed organami sprawiedliwości, no przyzna się państwo, to jest już komedia wręcz. I właściwie yy, odkąd zaczęły się poszukiwania pana Romanowskiego, to nagle nieoczekiwanie ludzie zaczęli się z tego śmiać. Już przestało być takie potępienie dla pana Romanowskiego, tylko ludzie zaczęli mu nawet wręcz kibicować. Jak to jest, że ten organ, że organy sprawiedliwości nie umieją go złapać?
No nie umieją go złapać. Szukają, szukają i nie umieją złapać. Po czym zaczęły się podejrzenia, zresztą naturalne, że wyjechał za granicę. Po czym zaczęły się plotki, że on jest na Węgrzech. Dlaczego na Węgrzech? No bo Węgry nie lubią, popierają PiS, pan Orban popierał PiS, pan Orban popierał PiS, póki PiS nie zwariował i nie zaczął antyrosyjskich, antyrosyjskich, prawda, wygłupów. Natomiast, natomiast przedtem to był nasz kochany pan Orban. Więc teraz, teraz, teraz nagle, teraz nagle pan Orban takie podejrzenia, że on go, że on go tutaj będzie przechowywał. I teraz gruchnęła wiadomość, którą traktowałem jako plotkę, bo ja bym tego nie zrobił, na pewno, że pan Romanowski wystąpił o przyznanie mu azylu na Węgrzech i ten azyl otrzymał. I teraz zaczyna się, proszę Państwa, już dwuwątkowa yy, komedii akt następny. Mianowicie, dlaczego Węgry to zrobiły? Oczywiście, oczywiście, dlaczego to nastąpiło, wiadomo. Węgry to jest kraj katolicki. Na Węgrzech Opus Dei też na pewno jest potężne. I na pewno jakieś osobistości z otoczenia yy, pana Wiktora Orbana tak namówiły go, żeby tego azylu udzielił. A ponieważ yy, polskie media atakowały pana Orbana, ponieważ pan Orban, jak wiadomo, zachowuje zdrowy rozsądek i nie idzie na tę antyrosyjską hecę, która w całej Unii Europejskiej, ze szczególnym uwzględnieniem Polski, prawda, się rozwija, no to atakowano pana Orbana. To jest świetny pomysł, żeby atakować pana Orbana i pan Orban w odwecie, prawda, tutaj przyznaje ten azyl panu Romanowskiemu. Ale proszę Państwa, nie można wpadać w histerię. Przyznanie azylu człowiekowi to oznacza tylko tyle, że istnieje obawa, że pan Romanowski w Polsce z powodów politycznych byłby potraktowany gorzej niż powinien być potraktowany, a więc schroni pana Romanowskiego przed polskim wymiarem sprawiedliwości. I teraz reakcja Jego Ekscelencji Radosława Sikorskiego, który daje oświadczenie, które dla mnie brzmi przerażająco, bo ja pamiętam, pamiętam jeszcze, jak dokładnie takie same oświadczenie dawał, dawał Związek Sowiecki, jeżeli ktoś uciekł ze Związku Sowieckiego, a jakiś kraj zachodni dał, udzielił mu azylu. To Związek Sowiecki dawał dokładnie takie same oświadczenie, tym samym stylem pisane, że to jest akt wrogi w stosunku do Związku Sowieckiego, prawda, i my wyciągniemy stosowne konsekwencje. I dokładnie to samo powiedział Jego Ekscelencja Radosław Sikorski. To naprawdę troszkę mną wstrząsnęło. Że pan Radek, wiadomo, że on już trochę, trochę zszedł od tych zasad, które, o któryśmy razem walczyli czterdzieści lat temu czy inny, ale Jednakże zejdzie do takiego poziomu, że będzie imitował sowieckie oświadczenia, to już to o to go nie podejrzewałem. Że to jest akt wrogi przeciwko Polsce. Że wyciągniemy stosowne konsekwencje, jutro się naradzimy, używał tej pluralis majestatis, prawda, i podejmiemy stosowne decyzje. Być może to jest pretekst, żeby uderzyć pana Orbana w jakiś sposób, prawda. Być może go wyrzucić z Unii Europejskiej, bo pan Romanowski był ścigany również europejskim nakazem aresztowania. Ale proszę Państwa, to, to pragnienie, żeby dopaść człowieka za wszelką cenę, nieważne są stosunki z Węgrami, czy z Unią, czy takie, żeby dopaść człowieka i zniszczyć, no to już jest przesada. I naprawdę rząd pana Tuska swoimi działaniami nie, nie dość, że ośmiesza siebie i Polskę, to jeszcze powoduje, że ludzie zaczną lubić pana Romanowskiego. No tutaj o, zagrał na nosie, zagrał na, zagrał na nosie rządowi, rządowi polskiemu. Widocznie coś tu nie jest w porządku, skoro udzielono mu azylu. Proszę Państwa, ta sprawa przecież jest mało ważna. Kradziono całe miliardy, więc te sto milionów czy, czy ileś tam, to, to nie jest coś, coś szokującego. Wiadomo, że pieniądze są używane na, na różne cele. Solidarna Polska przecież wyczyniała z pieniędzmi rzeczy nieprawdopodobne. PiS też. Jarosław Kaczyński to jest taki sam człowiek jak pan Romanowski. Przecież nikt nie, nie oskarża Jarosława Kaczyńskiego, że on kradnie dla siebie. Jarosław Kaczyński dla siebie złotówki nie weźmie. Natomiast na partię, no tak, bo partia jest niezbędna dla Polski, prawda? Partia ratuje Polskę, więc on na, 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 na partię to ukradnie. I to samo pan Romanowski, rozumiem. Dla siebie, dla, dla siebie nie kradł, bo nie, nie słyszałem oskarżeń, że to on, on dla siebie kradł. Nie. On kradł pro publico bono dla celów społecznych. Otóż to obnaża całkowity absurd naszego życia politycznego, w którym się uważa za rzeczy pozytywne, no coś, co, czyli kradzież, która normalnie no, pozytywna nie jest. Żyjemy w absurdzie. Żyjemy w absurdzie i kazus Romanowski jest wyraźnym uwypukleniem tego, tego absurdu. Jak to się skończy, to nie wiem. Nie wiem, jak to się skończy. Całkiem może się okazać, że to w ogóle jest plotka i pan Sikorski to dał, nie, nie sprawdziwszy tego. Też to się może, to się może zdarzyć. Się może zdarzyć się wszystko. Jest tak śmiesznie, że bardziej śmiesznie już być nie może. Ale proszę Państwa, popatrzmy, w jakim my świecie żyjemy. Czy nie pora wrócić do normalności, żeby żyć w normalnym państwie?